Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić bransoletkę podwójną, niełączoną. Można ją układać w różne kształty, na przykład w kształt X bądź przeplataną. Jest ona połączona pięcioma gumkami na dole i dwoma gumkami nie, nie, plączo, nie poplątanymi w żaden sposób. Będziemy do niej potrzebować szydełko, trzydzieści jeden gumek kolorowych, dwa haczyki, jeden nie będzie wykorzystany, będzie potrzebny nam tylko do podtrzymania, i krosno. Tak. Kładziemy krosno od siebie strzałkami. W ten sposób. I nakładamy pierwszą gumkę po prawej stronie, drugą gumkę po lewej stronie. I idziemy tak cały czas, aż do tego tutaj szczebelka. I druga strona. I nakładamy gumkę najpierw z prawej strony, a potem nakładamy z lewej. Pierwszy wzór powinien wyglądać tak. Dalej bierzemy szydełko, odwracamy krosno I tą gumkę spod spodu, czyli w moim przypadku białą, biorę. Jak spadła, to poprawiamy. Biorę tutaj najlepiej palcem i zakładam w ten sposób na ups, w ten sposób. Biorę różową gumkę i nakładam ją w ten sposób. Dalej biorę gumkę spod spodu i zakładam tak. I do końca. Tak. Cały bierzemy i nakładamy tak. I nie odwracamy krosna, tylko zaczynamy znowu ostąd. Bierzemy tak i zakładamy. Robimy tak samo jak po prawo.
Ostatnia. Teraz bierzemy haczyk i złączamy tutaj te dwie gumki w ten sposób. Jeśli nam się rozszczepi, to nie szkodzi, bo możemy po prostu zaczepić na tutaj te dwie pierwsze. Wystarczy. I ściągamy tylko mm, dotąd na razie. Zostawiam i zostawiam. Biorę teraz gumkę i przekładam ją tutaj przez te wszystkie cztery pasma gumeczek. Biorę szydełkiem od dołu i nakładam obie części na szydełko. Biorę teraz haczyk, zdejmuję z szydełka i zaczepiam tak. I możemy zdjąć dalej. Krosno odkładamy. Powinno nam wyjść coś takiego.
Teraz mm, zdejmujemy ten haczyk i zakładamy na palce bądź na krosno. I robimy tradycyjnie. Powinno w tym rządku być pięć gumek. Mam cztery. Ta na palcu jest piąta. Teraz zakładam haczyk. Z tego miejsca zdejmuję haczyk i zaczepiam. I wychodzi nam taka oto podwójna bransoletka. Jeśli by się okazało, że robicie dla mamy, to ta jedna gumka zostaje wolna i ją wtedy doczepiacie tutaj jeszcze raz i wtedy bransoletka jest dłuższa i wtedy powinna wystarczyć na dorosłą rękę. To koniec i zapraszam do obejrzenia innych filmików. Cześć!